Dziś pokażemy, jak prawidłowo i bezpiecznie zamontować fotelik w samochodzie z i bez mocowania Isofix. Mamy kilka rodzajów fotelików, z, a także bez bazy. Dziś sprawdzimy fotelik z bazą. Na początek wysyłamy specjalne mocowania, aby zamocować je w Isofixach. Wkładamy bazę i mocujemy ją w mocowania Isofix, aż usłyszymy charakterystyczne kliknięcie. W wielu fotelikach jest specjalny zielony znacznik świadczący o tym, że fotelik jest prawidłowo zapięty. W samochodach bez mocowania Isofix pasy bezpieczeństwa przeprowadzamy przez dedykowane miejsce. Następnie wysuwamy specjalną nogę, aby zaprzeć bazę o podłogę. O prawidłowym rozłożeniu nogi również informuje nas zielony znacznik. Kolejnym etapem jest montaż fotelika. Zakotwiczamy go w specjalne mocowania. Dla tej czynności jest również zielony znacznik. Dziecko do fotelika wkładamy zawsze bez grubego krycia wierzchniego. Wkładamy dziecko i mocujemy specjalne pasy. Pamiętajmy, aby pasy przechodziły zawsze po ramionach i delikatnie dociągamy pas. Pamiętajmy o zabezpieczeniu tylnych drzwi przed otwarciem od wewnątrz.